Aha. Dzisiaj wysypałem chyba z 10 kilo ziemi okrzemkowej kurom. Tam gdzie widać, że się kąpią. Teraz się zerwały do jedzenia, ale tak oto połowa dobrze okurzone. Nie ma co tutaj tego się czaić. No wcześniej trochę podsypywałem po prostu, ale teraz już, bo w zimę nie będzie za bardzo jak tego podać, to na tą suchą jesień w sam raz, żeby miały kąpielisko wypełnione tą ziemią okrzemkową, wtedy tam większość kur raczej się wykąpie, trochę tych pasożytów może zrzuci. A ty zrzuciłaś? No patrzę, chudsza jakby, ty. <laughs> Perełciu. Ta, dzisiaj dałem jej w strzykawce trochę specyfiku od robaków. No bo tutaj chodziło o tą pianę, nie? Co ostatnio jej w pysku się pojawia. Że być może jakieś robactwo po prostu, ale fajnie. Chudo wygląda, ty. Może ją coś, kurde, coś ją poruszyło. A? Perełcie. Chodź się napijesz wody. Proszę Państwa, tak to mniej więcej wygląda. Piękny, słoneczny dzień, dzisiaj chyba z 16 stopni. Zmierzam w stronę tego pasieki. Co? A ty. <laughs> Podoba się? Bruno takiego nie ma dotyku delikatnego. To brutal, kurde, jest stary zboczeniec. No, idziemy powolutku w stronę pasieki, proszę Państwa, żeby zobaczyć, czy pszczółki coś chodzą. Cały czas chodzi mi po głowie myśl, żeby je wziąć. Co? Odymić. No, ale miałem te paski, stosowałem też po sile rodzin. Kurde, muszę odwrócić telefon. O, też po sile rodzin. Jakoś tam tak mógłbym wywnioskować, że jakoś nie słabły one, nie? Więc tam raczej dużego problemu z warozą nie ma. No bo tej pszczoły jak przybyło, tak jest sporo w silniejszych rodzinach. A słabsze wiadomo, pod rozwojem cały czas, na następny sezon dopiero powinny buchnąć od wiosny. No, ale będę dymił, tylko na razie czekam, bo specyfik ma przyjść na biegunki i to muszę właśnie ostatnie zakarmienie dać jakieś tam półlitrowe, załóżmy, czy tam litrowe. Już pszczoły właściwie powinny być zakarmione. Nie chcę już drugi raz zbytnio grzebać, ale jeszcze przegląd jakiś pewnie. Może dzisiaj bym zrobił przegląd. Mógłbym w sumie się ubrać i tam odsłonić po dwie ramki, po trzy, zobaczyć jak to wygląda mniej więcej. Może i tak zrobię w sumie, bo piękna pogoda, szkoda siedzieć w domu. No, podam specyfik.
I wtedy już zaworkuję, wezmę te worki papierowe, zaworkuję te gniazda i w taki sposób będą już one gotowe do odymienia i do zimowli już nie będzie trzeba w ogóle nic tam zaglądać. Jedynie tam może w styczniu, jakby była jakaś ładniejsza pogoda, jakby pszczółka coś tam się ruszyła, to można by było zerknąć, czy gdzieniegdzie nie brakuje przypadkiem pokarmu. Jakieś ciasto dobre zrobić, czy kupić. W razie czego podejść. Zobaczcie, jak pięknie tutaj w piłkę można było grać, boisko zrobić nad stawem. No, żeby był małolatem, to by się cieszył teraz. Dwie brameczki postawił. Wykopał piłę. No, ubyło tej wody już, kurde, z 70 centymetrów. Jak nic, może i więcej. No. O, trzeba czekać, aż to zeschnie. Nie wiem, może to zgrabię, jak będzie okazja. Będzie ktoś do pomocy. A jak nie, to zostanie i kultywatorem na wiosnę, czy coś tam się wymyśli. O, jeszcze pozostałości po bobrze. Zobacz, kukurydzę jak się uhodowało. Nikt nie widział, kurde. O, jakie kolby. Człowieku. Kurde, bogactwo. <laughs> O, kurde, jest nasiono? O, zobacz ile nasiona. Człowieku. Się dohodował. <laughs> Aż żal ścinać. Nie, dla królików można było wyrwać, czemu nie? Ale w sumie może zostawię, może coś się wysieje. <laughs> Co ty, nie ma szans. No, ważne, że skoszone, bo tutaj, o, wierzby pełno. Znaczy nie jakoś mocno pełno, ale na tyle gęsto, że nie da rady ręcznie tego było wyciąć, nie? Więc przejechałem, trzeba to usuwać parę lat nawet, żeby nie zarosło, bo jak zarośnie, to już będzie koniec. Już niczym nie upilnujesz. No, tutaj musiałem drzewko ominąć, a już tutaj, o zobacz, że wierzba zapierdziela, nie? Gałęzie były zasypane. I o, no i to ręcznie będzie trzeba, a tu, o, widać jakiś ten gałąź wystaje i z niej pełno już takich, o, a taka gałąź to jest w stanie konkretnie odżywić korzeń, no i wtedy to już na drugi rok to już tutaj będzie burz, nie? Tak więc takie rzeczy trzeba pilnować. Tutaj ciekawe drzewo, jednoroczny przyrost. O. Dwie czy trzy paulownie ściąłem, niestety nie zauważyłem. A tak ono to jest jak jest. Ale te przy brzegu są paulownie, nie? Tam w krzakach po prostu ściąłem. Tak tam mocno zarosło, to nie widziałem za bardzo, gdzie jechałem. Chociaż i tak po pierwszym przejeździe, tak samo tutaj z brzegu, to na najwolniejszym biegu i tak samo tam z brzegu na najwolniejszym, żeby już po prostu się nie wpierdzielić w nic, nie? No.
Więc tak mniej więcej się zastanawiam, czy tym nie wziąć kosą spalinową, ręczną tą, czy nie przejść brzegów. Ale może tak jak jest gęsto, później to się położy na zimę i zasłoni, to może będzie lepiej, nie? Że po prostu te wierzby się nie przebiją. Więc nie ma co tutaj może i kosić. No, trzciny chyba nie będzie na tyle, bo tak myślałem, ostatnio badam temat robienia mat słomianych lub trzciny, nie? Do uli, ocieplenia uli, nie? Że to jest prosta robota, tylko trzeba po prostu mieć te prawidło, zrobić samemu albo kupić i poświęcić trochę czasu, a fajne rzeczy z tego wychodzą, nie? Dobre ocieplenie. Więc jakbym miał tutaj trzcinę, taką prostą, fajną, no to można fajnie sobie zrobić taki materiał do uli. O. Nie widać tych ryb ostatnio coś, kurde, że tak myślę, że tutaj może te czaple to i wyłowiły, no ale kurde, przecież tutaj tak głęboko. Brzeg jest 45 stopni, no to wszystko by wywaliły. Ciężko powiedzieć, co tu się dzieje właściwie. Będzie trzeba w następnym roku wędkę rzucić i tyle. Zobaczyć. Dużo wody ubyło. Pomyślcie w lato, żeby była susza, co to by było. Tutaj jeszcze dobry metr mogłaby opaść woda, nie? Tak myślę. No. Te. Słoneczników pełno leży, to w sumie teraz by się przydało zadrapać. To by te nasiona się schowały na zimę. Ale w sumie jak śnieg przykryje, jeszcze trochę zielonego też urośnie chyba do zimy. To może jakoś to przezimują te nasiona. Nie wiem. Jak zrobić, żeby było dobrze. Co tutaj wysiać na tym kawałku? Na następny rok coś dla pszczół. Tylko nie wiem co. Grykę chyba, żeby był pożytek od razu po lipie. Bo tutaj mam dziurę tak jakby pożytkową. I właśnie tak będę myślał na następny rok. O, tutaj jest trochę róży dzikiej do zebrania, ale to podobno się zbiera po pierwszym przymrozku, coś słyszałem. Zobacz, ile ziemniaków się samo wysadzi. A tutaj ile jest jeszcze więcej róży. O, drabinę położyć i zerwać. O, tutaj klon ładnie rośnie. Szkoda tak blisko linii, bo mogą to ściąć albo kazać ściąć. Ale to się wyprowadzi na lewą stronę bardziej. Chodzi o to, że to jest pożytek dobry. Tak samo ten duży klon też na linię idzie, kurde. Ale to gałęzie poobcinają, to drzewo zostawiam, bo to na moim rośnie. O. To ten. To fajnie pyłkuje, nie? No, dobre drzewo dla pszczół. Tak jak leszczyny zresztą. Leszczyny chyba w lutym już. Tutaj mam wierzby sporo też przy samych ulach. A tam oto wszystkie tamte rowy, to wszystko zarośnięte też wierzbą, ja, że tej wierzby jest też tutaj full. No, myślę, że w parę lat już będę wiedział dokładnie, na czym stoję tutaj, jeśli chodzi o pożytki dla pszczół. No i mam tylko nadzieję, że tak około 20 uli jest sens tutaj trzymać, nie?
Że 20 rodzin da sobie radę. Patrzcie, ile tutaj wszystko to z śliwkami zarośnięte, więc to też wczesne kwiaty dla pszczół. Mój cały sad, wszystkie te drzewa. Wiecie, to jest kurde sporo i to najlepsze jest to, że to i tak rośnie, nic z tym nie robię, to rośnie, więc można tutaj mieć tak jakby pożytek z tego, nie? Że te pszczoły właśnie z tego skorzystają i mi w sezonie dadzą miód, bo nie chodzi tu o to, żeby z sadu zebrać miód, bo to nie wiem, czy to z takiego małego sadu da radę na tyle rodzin, ale rodziny się wzmocnią, lepiej wystartują i wtedy masz miód z lip, a tam już jest tych lip trochę i mam nadzieję, że nigdy tego nie wytną, że to zostanie. <clears throat> No, więc to jest mniej więcej taka akcja. O. A ile jabłek. No kurde, żebym miał tą rozdrabniarkę i tłok. Więc se kurde nazbierał, albo nawet komuś dał trochę kasy, albo podzielił sok, żeby ktoś pozbierał i to przetworzyć, nie? To by było tyle soków. Wszystkie jabłonki obskoczyć. No, pszczołki się ruszają, jak widać. Pozasłaniane wylotki na parę centymetrów. Szpary pozostawiane, żeby tutaj rabunków nie było za bardzo. Chociaż rodziny myślę, że są na tyle silne, że właśnie są w stanie się zbunkrować. No. Im mniejsza rodzina, tym mniejszy wylot zostawiałem. No, się ruszają. Fajna temperatura, można by było właśnie odsłonić. Malinki w tym roku to kurde mają dobrze. Chociaż tej wody za mało trochę. Ale i tak ogólnie nieźle wyrosły, szczególnie w tym miejscu, nie? Gdzie one tutaj są od lat, a niczym nie było sypane. Raz skosiłem trawę pomiędzy krzokami i to wszystko. No i oczywiście w zimę były skoszone, nie? Do ziemi. Ładnie się mają w tym roku. Topinambur. Zobaczcie, jeszcze nie kwitnie i myślę, że chyba <laughs> znowu w tym roku nie będzie kwit. Za krótkie lato jest. Gdzieś 2-3 tygodnie. Na topinambur nie zdąży. Mróz go sieknie. Zobaczcie, pierwszy rok winogron po posadzeniu. No i mniej więcej tak powyrastały, nie? Na 30, na 40 centymetrów. I teraz muszę tylko zobaczyć, ale tutaj widać fajne zimowe pąki. O, że z tego mogłaby już iść łoza pień na następny rok. Jakby to przezimowo. Tylko muszę doczytać, jak to robić. Czy przywiązać do tego i obwinąć folią, załóżmy? Czy się kładzie na ziemię i zakrywa na przykład słomą. Czy może nic z tym się nie robi? Muszę poczytać, nie? No, bo jak spadnie wysoki śnieg, no to fajnie, ale jak nie będzie śniegu, a będzie mróz 20, chociaż tutaj są odmiany do 20 iluś stopni, wybierałem najbardziej mrozoodporne.
No nic, będzie trzeba doczytać i coś robić z tym. Tutaj woli doświadczenia zostawiłem nic, ani razu nie koszona łąka przez cały rok. Widać tylko koty chyba chodzą. Jakieś ścieżki. Jestem ciekaw właśnie, jak to wyjdzie na następny rok, co tutaj będzie rosło, nie? No, czy to ma sens, czy jednak lepiej to skosić? No ale to bym musiał tutaj winicę pociągnąć dalej, żeby to obrządzać, bo kosić, żeby kosić i wyrzucać zielonkę czy coś, to też się nie chce. No to i tak za dużo tego wszystkiego obkaszam, obrabiam. Że tu <laughs> ludzie w komentarzach sensu nie widzą, o szkoda paliwa. Twoje paliwo? Co się przyjmujesz? Jakiś sens w tym widzę jednak. Inaczej wygląda, jak masz staw skoszony, a inaczej jak wszystko zarośnięte w drzewach, w krzakach, no to co to kurde. To tak to ty możesz, wiesz, gdzieś w lesie znaleźć jakieś bagno i to ma wtedy swój urok. Zobacz, leszczyna. Ciężki temat z tymi leszczynami. Ciężkie warunki tu mają w tych pokrzywach. Ale ja myślę, że przyjdzie taki rok, że one jak się przybiją, się rozkrzaczą, no to już wtedy tutaj zdominują, nie? Jedna, druga, tam trzecia dalej. Tutaj chyba jedna wypadła. No, ale mam nadzieję, że kiedyś tutaj będą takie zarośla z leszczyny dla pszczół. Jeszcze teraz na jesień muszę się przejechać gdzieś po szkółkach i poszukać drzewek. Bym coś chciał przy stawie posadzić. Leszczynę tutaj już tak, żeby z jedną, co roku z jedną sobie wziąć właśnie posadzić, to wiecie, to kiedyś jak dożyję za 20 lat, no to będę miał porobione, nie? Małym nakładem siły i funduszy, ale systematycznie. O to mniej więcej chodzi. No bo wiadomo, wszystko naraz zaczęte, więc nie można no wszystko naraz, tak jak teraz bym chciał na przykład, żeby mieć 5 rzędów takich, o, no to weź to ogarnij, jak ja tutaj kurde tyle zdrowia zostawiłem, żeby przygotować 3 rzędy, z czego jeden w ogóle wypadł. No, to wszystko za dużo energii, kurde. Że to może zabić człowieka, wiecie. Się zepniesz, będziesz zasuwał 15 lat, a kurde wykitujesz w 16 rok, nie? Wiecie, o co chodzi. Zobacz, jaka cukinia jeszcze. Są raz dla kury. Z pola z pustymi rękami się nie wraca. O, zobacz, jak ognicha pięknie kwitnie. No, tutaj to będzie wszystko koszone dla królików. A już dalej widzimy, zaczyna kwitnąć kolejna. Zobacz, jak pszczółka chodzi. Na jakichś chwastach. Wszystko tutaj, kurde, wiecie, to jest biosystem, czy jak to się nazywa, ekosystem. No, a tutaj właśnie o, nowa zaczyna kwitnąć. Świeża ta ognicha. I zobaczcie tylko, zobacz, o, to wszystko to też jest ognicha, nie? Tylko że później wystartowała. O, zobaczcie, ile tego jest na gęsto, nie? Już ta nie zdąży, ale ta jak najbardziej zdąży. Zobacz, ile pszczół.
Pyłek czerpią, to jest, wiecie, dlatego tutaj pokładam w tym nadzieję, że tutaj jak nie ma sensu warzywa, nie daje rady, to właśnie dla pszczół to zrobić. 3 razy w sezonie można mieć żółte pole. No, zobaczcie, nawłoć przekwitła, przekwita jeszcze, gdzieniegdzie jeszcze kwitnie, ale już właściwie jest po pożytku nawłociowym, a tutaj wyskakuje takie pole takiego właśnie pożytku i zobacz, pszczoła na pszczole prawie. One dopiero się ruszają z uli, bo jest około południa, więc tak do pierwszej, koło pierwszej do drugiej myślę, że będzie szczyt. Dzisiaj piękna, bezwietrzna pogoda, słońce, więc te pszczoły naprawdę mają super. Aż miło popatrzeć, jak one chodzą sobie po polu, że to jest... Niektórzy widzą chwasty, nieurodzaj, nieużytek, a ja tu widzę pożytek, kurde. No, nie perełka? No, aż kita sama chodzi, jak patrzysz na tą zielonkę. Przyjdzie pora i dla was to przyjdę i ten skoszę. Tutaj już właśnie podkaszam. Dzisiaj dostały, to wszystkie zadowolone. O, już południe, a maleńka już cycki napompowane. Bardzo dobrze. No, laseczki.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.